Bardzo często pytacie o trądzik. Trądzik w medycynie chińskiej należy do układu Taiyin, płuco śledziona, ponieważ nasza skóra to trzecie płuco. Czoło to jest projekcja jelita grubego. Jelito grube odpowiada za odpuszczenie emocji i odpuszczenie tego, co już nie będzie zużyte przez nasze ciało. Więc pierwsze w leczeniu trądzika to nie maści wysuszające, to harmonizacja emocji i dieta. Jeżeli mówimy o emocji, wystarczy dwa razy dziennie masować punkt między brwiami i tang. Jeżeli mówimy o diecie, proszę zrobić eksperyment. Wykluczamy wszystko oprócz zup gotowanych na maśle i jajek, i to w postaci tylko żółtka. Spróbujcie wprowadzić dietę odżywczą, mitochondrialną i lekko oczyszczającą. Codziennie tylko zupy i codziennie żółtka.